Kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj Nadia w odcinku halloweenowym. Już troszeczkę nagrywałyśmy, ale no... Już zaczęłyśmy wycinać dynię, to moja, bo myślałyśmy, że nagrywamy, a nie nagrywałyśmy.
To moja.
I ten.
Ja już mam środeczek.
No i teraz dopiero okazuje się, że nagrywamy.
I już wydrążam.
I ty już wydrożyłaś. Więc dobra. <laughs> Nadzia swoje. Więc teraz nagrywamy i widzicie, jak wycinamy.
Namy!
Hej, fajnie.
Fajnie ci wyszła ta dynka.
I tobie.
Jakbyście chcieli wiedzieć, to stoję na garnku. Tylko nie złam mi noża, nie?
Spoko. Fuj, nie wrzucaj mi tylko tego do mojego.
Oj. Zwariowała. Nie będę ci tylko wrzucać. Jakieś kudły. Ej, potem możemy ugotować zupę.
No można z takiego czegoś chyba.
No wiem. Fuj.
Znowu!
Tylko nie na mój ten.
Ale szczery uśmiech moja ma dynia. Moja dynia ma szczery uśmiech.
Niech to nieznośne coś.
Kwadratowy nosek zrobię.
No to zrób.
Im więcej dziur, tym lepszy efekt.
Możesz jeszcze, tu możesz sobie zrobić. Możesz się podpisać. Jak chcesz markerem. Masz marker?
Mam.
Dobrze. I ja już prawie kończę. Wydrążanie jej. To jest ohydne. Bo widzicie, patrzcie, moja cała dynia jest taka śliniąca, taka... Widzicie co, nie?
No, taka śliska.
No i to jest od tego czegoś, co ona ma w sobie, w środku.
Od pestek różnych.
I fast foodów.
Fast food to jest mak. Nie, że niedobry, tylko niezdrowe jedzenie.
No, a dla mnie to jest zdrowe. <laughs> I dla ciebie też, nie?
Skąd wiesz?
A zdrowe to jest dla ciebie?
To jest niezdrowe.
Ale dla mnie to jest zdrowe i pyszne, a dla ciebie?
A, pyszne, ale niezdrowe.
No dobra, dla mnie niezdrowe. Ale pyszniaste.
To będzie kotek.
Co ty robisz, kotka?
Tak, wąs robię.
Okej. Pierwszy raz zobaczę dynię kotka.
W Simsach nie widziałaś?
Nie, nie widziałam. Ej, o której dzisiaj wstałaś tak propos?
O 8:00 kolega mnie obudził.
Ja wstałam o 8:00.
Nie, nie obudził mnie. 20 minut po tym do mnie zadzwonił, po moim obudzeniu. O 8:00.
Ja wstałam o 8:45.
Ja też. Ale nie 45. Ja o 8 ileś tam.
Dobra. Już za chwilę skończę. Jeszcze parę pestek. Dobra, patrzcie!
A ja wyczyszczę, bo on...
Patrzcie!
Pokaż.
Ona nic w sobie nie ma. Widzicie?
A ja jej pyszczek wycieram.
Nic ona... Ej, mogę ją umyć.
Ja ci daję, żebyś to wytarła dynię. To moje jak na razie.
Dobra, moją dynkę muszę też wysuszyć.
Jeszcze ten będę potrzebowała.
Ha, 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 ha. Używaj sobie nóż, bo ja nie potrzebuję na razie. Dobrze. Hop, hop. Moja dynia, ty prześliczna. I twoja też jest prześliczna. Hop. Ej, babcia się coś wkurzy tu. Chyba. Też będziesz miała taką ślizgą. Wiesz? Dobra. Mi jeszcze teraz pozostało, wiecie co? Wiecie? Zrobić jej twarz.
Burza. Ojeny.
No. Ach. Ej, potrzebuję.
Teraz to mi i tobie ucięło głowę.
Ej, no potrzebuję. Nóż, nóż.
Co? Już właśnie chciałam ci to oddać.
Proszę, możesz się wydrążać swoją.
Poczekaj.
Obciąć ci to, żebyś nie miała fast foodów. Obciąć ci to. Nicole, mogę ci to obciąć? Tak, jak tam chcę. Dobra, dawaj mi mój nóż. Ej, trzeba będzie tu posprzątać.
Dobra, muszę mojej dynce wyciąć usta.
Ile osób w Puszczykowie już ma dynię? Wszyscy?
A skąd ja mam wiedzieć?
Psz, mieszkasz tam.
Dobrze, ale ja nie wiem tej. Ja nie chodzę po Puszczykowie tej.
A na twojej ulicy może?
Nikt nie ma dyni jeszcze. Nawet.
Przecież dzisiaj jest Halloween.
Dobrze, ale niektórzy nie obchodzą u mnie Halloween.
No wiem.
A wiesz co? W zeszłym roku ja idę na Halloween, tam gdzie jest u mnie w Puszczykowie poczta, nie? Kiedyś byłaś ze mną.
Zrobisz mi to?
No, kiedyś tam byłaś ze mną i z moją mamą.
Teraz ja to potrzebuję, bo będę wydrążać.
No to... To taka jedna pani tam zadzwoniłam i ona wychodzi i mówi... I mówi proszę stąd iść, że mam iść stąd.
Same pestki moja dynia ma. Ale skąd? Jeszcze raz powiedz.
No bo byłam u tej pani, tak?
U jakiej?
Na Halloween, u takiej pani.
No.
Takiej pani i pana. I zadzwoniła mnie. I ona mówi, proszę stąd iść.
No.
I tu nie przychodzić nigdy więcej.
Głupia baba.
No ale to nie moja... No to nie, niech mnie tej od razu nie wygania, kurde. Taka mała, taka naprawdę. Teraz robię już ostatnią rzecz przy mojej dyni.
Ja też teraz robię ostatni etap.
Czyli uśmieszek.
U mnie nie. U mnie wydrążanie. Kurde, pestki mi wypadają. Przez buzię.
Więc ja buzię robię na końcu. Ej! Ty!
Obroniłam się ręką.
A mam ci rzucić zaraz czymś?
Nie, dzięki.
No.
Kurde, ja się... Ej, Nadia, pomóż mi.
Co znowu?
Słuchaj. Ty mi tak będziesz trzymała do góry nogami dynię.
Okej.
Trzymaj mi tak ją. Trzymaj ją. No mocno! Nad tą miską! Ja ci przybliżę tą miskę, a ty mi ją trzymaj.
Patrz. <laughs> Trzeba będzie to sprzątać.
No chwyć to tak i trzymaj, bo ja ją będę wydrożała tak. Nad miską!
Trzymaj!
Słabeusz.
Dawaj mi to, kurde. Przebierz tą miskę. No
Połóż, połóż!
Dobra, nie chcesz mojej pomocy, to nie.
Coś mi nie wychodzi to wydrążanie. Nie wiem, jak to ją wydrążyłaś.
No normalnie. Próbowałam i próbowałam i próbowałam.
Ale to są... Ubrać te kapcie.
Wy tutaj jesteście?
Zajm babcią.
Ja myślałam, że wy jesteście do góry.
Nie wchodź!
I mówię, co?
Zajm babcię, zajm nie wchodź! Nie wchodź! My zaraz za chwilę wrócimy. Okej, już wróciliśmy. Musiałyśmy się rozmówić.
Z babcią Hanią. O.
Moją babcię znacie pewnie.
I to jest też moja babcia, nie zapominaj. Naszą babcię.
Naszą babcię znacie pewnie z filmu Moje zakupy.
Macie?
A jak nie, to was do niego odsyłam.
Boże.
Wiem, jak już to wydrążyłaś, bo ja też ją wydrążyłam.
Tak, ale ja mam problem.
Co to jest?
Nie, nie. Nie będzie się śmiała.
Ale co to jest?
Oczy, buzia. Będzie się...
Aha. To są oczy?
Nie.
Dziękuję, babcia. Kurde, jakieś ciasne są za małe. Moje.
To ty przylepisz trochę położysz.
Patrz!
No i co teraz powinnyśmy zrobić?
Patrz! To są oczy, a to buzia. Ładnie.
No ale to... Dobra, już nic nie mówię.
Nie, śmiało, mów.
Ja nie... To mi nie pasuje, żeby... To patrz, to mi nie pasuje jakoś. O, dobra.
Pasuje.
I ja mam taką dziurę i tu się wkłada palec. Tak. Mogę tego świetlika włożyć?
Patrzcie, to jest moja. No ale to musi być chyba to musi być ciemno, żeby to świeciło. Bardzo ciemno.
Nie mogę się doczekać. Nadia.
No nie rób, prawda?
Ale to się tak samo wysypało.
Sama to zrobiłaś.
Nie.
Tak.
Nie, ja lubię. Czyszczę. Kurde, teraz to się...
Dobra, ale ty już włożyłaś tego świetlika?
Nie.
Okej. Nikolu, nie syp tego na mnie.
Nie na tobie.
<laughs> Co robisz? No nie rób, Nikol!
Nie, zostaw! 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 Ale nie pożyczam ci
Mam broń!
Ale ja ci nic nie robię, więc nie możesz nic zrobić. No ja ci nic nie robię, tak?
Ale ty mi zrobiłaś. Ała! Muszę umyć rączki.
To umyj.
Co to było?
Nie wiem, takie
Moja dynia też jest mokra.
Preł.
Brrr, brrr. Dobrze, już chyba będziemy musiały kończyć.
Weź mi pomóż. To coś głupie.
Jeszcze 3 minutki.
Weź mi tą połówkę odetnij.
Nie, bo ja umyłam ręce.
Dobra, niech tak będzie. Jest. No, zobaczysz, że pasuje. Nie? Patrz, zobaczysz, że mi pasuje. Nie, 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 nie. Nie.
Pasuje.
Nie, nie pasuje. Dobra.
Chcesz się zamienić?
No. Będziesz miała wtedy większą. Bo chcesz większą.
Ale dyniami? Dyniami nie chcę. Tym korytkiem.
Ale nie, stój, zobaczymy jak moje
Wytnij większą dziurę.
Nie pasuje. Dawaj mi. Bo ty chcesz mieć z ogonkiem.
Nie! To jest właśnie lepsze. Mi się ten ogonek nie chce. Mi się ten ogonek nie podoba. No bo on jest taki ucięty. Rozumiem, jeśli by był dłuższy.
Tylko takie są przy dyniach ogonki.
Ja miałam kiedyś dłuższe.
Ej, trzeba...
<laughs> Dobra, już kończymy.
Ej, wysuszysz mam dynię?
Wytrzyj ją szybko. Mam minutę.
No, ty umiesz dobrze wycierać. Tak, więc wytrzyj dynię.
Dobra, teraz nie sprzątajmy, musimy pokazać te dynie.
No.
Dobrze. O, jeny.
Ja jestem zajęta.
No chodź tu. To jest autorka dyni. Nie pokazuję jeszcze dyni. To jest autorka dyni, Nadia.
Ja.
To jest jej dynia.
Dynia.
Pokaż ją. Dobrze. Ja jestem autorką tej dyni. I żegnam się z wami. Pamiętajcie, łapkujcie, subujcie, komentujcie i do następnego razu. Żegnamy się z wami. Pa!